Dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli mój ubiegły filmik na TikToku. Gdy ostatnio zaglądałem, tam było ponad 46 tysięcy wyświetleń, a być może, ponieważ potem nie patrzyłem, być może przekroczyło nawet 50 tysięcy. Film został usunięty z jakichś tam przyczyn naruszenia czegoś tam, wiadomo, o co chodzi. <clears throat> Jak w przypadku tych ubiegłych lat covidozy, czyli pandemii, wiadomo było, że jeżeli jakiś materiał jest usuwany, no to po prostu oznacza to, że niesie on zbyt dużo prawdy. Być może jakaś szuja gdzieś tam go zaznaczyła i doniosła do sprawdzenia. Volksdeutsch Szpicli jest jeszcze trochę w naszym narodzie, udający Polaków. Być może też chodziło o to, <clears throat> że ktoś, jakiś bot najprawdopodobniej, albo pracownik tego systemu, znaczy platformy TikTok, odczytał, że być może może to godzić w interesy takiego dużego kraju, gdzie kobiety mają skośne oczy. Mam nadzieję, że te informacje, nawet jeżeli dla niektórych były nieprawdopodobne, no to dały im do myślenia. Mamy przetwarzać nowe informacje, interesować się tym, co pozornie wydaje się nieprawdopodobne nawet. Ja się bardzo cieszę z tego, że mniej jak 0,1% komentarzy była nie na temat albo zwyczajnie głupia czy nieświadoma, ale po prostu <clears throat> nie ma się co dziwić, ponieważ osoby, które łykają codziennie wiadomości z mediów głównego nurtu, które wiadomo, w czyich są rękach, no to po prostu inaczej nie mogą reagować, ponieważ zbytnio godzi to w ich światopogląd i nawet jeżeli podskórnie, podświadomie czują, że dane informacje niosą czy mogą nieść prawdę, to zmiana światopoglądu, która musiałaby się w nich dokonać, byłaby dla nich zbytnim szokiem emocjonalnym, energetycznym i po prostu nie są na to gotowi. Nie wiem do końca, jak działa TikTok, ponieważ bardzo dużo osób przekazywało dalej ten film, więc być może on gdzieś tam jeszcze hula, a może już nie. W każdym razie najważniejsze jest to, że ziarno zostało zasiane, wiele osób było świadomych, rozważa podobne tematy. To nie, że my jesteśmy pewni wszystkiego na 100%, ale przynajmniej otwieramy oczy na nowe możliwości, na jakieś nowe rozwiązania, wytłumaczenia. Fajnie też, że coraz więcej osób nagrywa takie filmiki, bo widziałem, czyli no jednak te tematy, które poruszyłem, są ważne i rozumiane przez coraz większe ilości obywateli, więc mam nadzieję, że no coraz więcej osób się z tymi materiałami nowymi zapozna. Oczywiście wiadomo, części osób się nie przekona, ponieważ no zwyczajnie w danej chwili nie są gotowe, nie są otwarte, żeby je przyjąć. No i też, jak to się mówi, no nie ma co dawać pereł przed wieprze, no bo nie zrobią z tego należytego użytku. Z tych filmów, które ukazały się od 2 dni, widać jednoznacznie, że tak zwana pomoc państwa, mówię tak jak wiem z tych materiałów, które pooglądałem, a były to relacje mieszkańców różnych zalewanych okolic, no to raczej tak zwana pomoc państwa jest głównie w mediach, czyli w gadce, natomiast realnie jest ona znikoma albo nie ma jej wcale. Słyszałem kilka takich wypowiedzi filmów. Gdy znikają kamery, znikają jacyś tam włodarze lokalni czy też państwowi, no to wszystko wygląda już inaczej, szaro i ponuro. Będąc w sklepie zauważyłem, że pewna sieć otworzyła możliwość wpłat dla osób poszkodowanych. Są różne zbiórki na różnych portalach i z jednej strony to fajnie, to genialnie. Natomiast z drugiej strony, co to oznacza, że jak zwykle zapłacą za to wszystko sami obywatele. Natomiast rząd, jak to się kiedyś mówiło, on się sam wyżywi i głównie chyba tym się zajmuje. Ja natomiast głównie zajmuję się rozwojem duchowym, osobistym, poszerzaniem świadomości. Tym się zajmuję ponad 20 lat i to jest tak naprawdę krąg moich zainteresowań, natomiast no, przy okazji stykałem się z różnymi tematami pobocznymi, które również próbowałem zgłębić. Niektóre dla mnie były też nowe, czy na początku dziwne, czy szokujące. No ale jeżeli się wchodzi głębiej w jakiś temat i próbuje się go zgłębić, no to wychodzi na to, że coraz więcej prawdy się pojawia i człowiek też się uczy wyławiać prawdę z tego morza dezinformacji, bo teraz rzeczywiście w internecie można znaleźć wszystko. Jest mnóstwo botów, jest mnóstwo zatrudnionych osób, no, z takich krajów azjatyckich czy z Indii, gdzie oni po prostu dostają teksty czy w języku polskim, czy czeskim, czy jakimkolwiek innym i oni po prostu tylko bezmyślnie kopiuj, wklej, wklejają w internet, zakładają fałszywe konta i tak dalej to leci. Jeżeli kogoś to interesuje, to napisałem również kilka książek, takich powieści, które nawiązują do rozwoju osobistego, duchowego, ale są to powieści takie przygodowe. Na przykład każdemu polecam taką książkę Tajemnica Agarthy, taki jest tytuł, która opowiada właśnie o odkrywaniu tajemnic współczesnego świata, a przy tym o zmianie świadomości mówi. <clears throat> Ta książka to są takie przygody trochę w stylu Indiany Jonesa, a trochę kodu Da Vinci. Z tego, co mówili mi czytelnicy, bardzo dobrze się czyta, dużo niespodzianek, dużo przygód, a i część osób dowiedziała się sporo o świecie, ponieważ no, to, co tam opisałem, to jest w 100%, no w zasadzie 99,99%, bo jedno miejsce troszeczkę upiększyłem dla potrzeb akcji, czyli tam jest w większości wszystko prawdziwe. Napisałem też, miałem po prostu taki pomysł, kontynuację takiej książki Mały Książę Antoine'a Saint-Exupéry i to jest książka Duży Książę, fajna, piękna. Rozwinąłem parę wątków z tamtej powieści. Polecam to każdemu, czy ktoś ma 4 lata, czy 104. No i jest jeszcze poza innymi książkami, poradnikiem, taka książka Wyzwoliciel. No ta jest również piękna, ma wspaniałe inspiracje, mnóstwo nawiązań do ekologii. Natomiast tam są też no, takie sytuacje mocne, wręcz drastyczne, ponieważ pisałem to w czasie covidozy, No i jak gdyby tematy trochę same się narzucały, a ja je trochę ubarwiłem. Można to czytać jako science fiction albo źródło jakichś tam inspiracji czy przemyśleń. Jeżeli kogoś to interesuje, to zapraszam. Pozdrawiam serdecznie. Wszystkiego dobrego i miejmy nadzieję, że ta fala wszystkich nas ominie, że te duże miasta się uratują i że wszystko będzie dobrze, a ta woda zostanie przyjęta przez Matkę Naturę i będzie nam służyła do dobrych, wspaniałych celów, do rozwoju, do życia, do zdrowia, do cieszenia się każdą chwilą życia, bo przecież o to głównie chodzi i tego się trzymajmy. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.